Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Nie najlepiej rozpoczęliśmy ten sezon. Dziesiąta pozycja, dziesięć meczów za nami, siódma pozycja, osiemnaście punktów tylko naskrobane. Śląsk Wrocław liderem. Przypomnijmy, przypomnijmy kalendarz sobie, jak wygląda sytuacja. No właśnie, mamy mecz z L K S-em, jesteśmy po przegranej w pucharach. Tutaj musi zagrać druga drużyna, Lechia, druga drużyna, potem znowu puchary. Ok, więc no niestety robimy zmianę, robimy zmianę, zejdzie Rodado, wejdzie Radkiewicz, wejdzie Sztil, Uryga, Kolej, Sacek, zmiana Sacka na prawej stronie, Szot, lewa strona Krzyżanowski, Młyński. Tutaj chętnie zobaczyłbym Starzyńskiego. Jest też Listowski, jak coś na ławce rezerwowych. Lee Hyun, Żyra, Jagiełło, Lee Hyun, to jest piłkarz oczywiście, i Abajew. Na bramce Patel, na bramce Patel. Nie, zamieńmy ich troszkę tutaj. Carbo, może Carbo za Antonika. Zastanawiam się jeszcze Tomasiewicz może za Antonika. Jak coś mamy Terjupowskiego na prawą stronę. Wyjdziemy takim składem. Mam nadzieję, że uda nam się z L K S-em wygrać, aczkolwiek to, co dzieje się ostatnio w Wiśle, to nie jest coś dobrego. Śliwa, Szeliga, Arnz na bramce. Wisła musi zacząć wygrywać, musi zacząć wygrywać. Jeszcze jeden zawodnik przydałby się na tą lewą, prawą stronę rezerwowy. No, jesteśmy teraz w takim etapie, gdzie gramy, gdzie gramy w pucharach, więc troszkę jesteśmy rozerwani pomiędzy dwa obozy. Tutaj trzeba wyjaśnić tą sprawę. Wisła Kraków próbuje odebrać szybko piłkę, Żyra, Shot. Na razie się nie udaje. L K S ładnie rozgrywa. Teraz prezent od L K S-u. Lichun. Były piłkarz Puszczy Niepołomice. No niestety tym razem nieporadnie rozegrana ta akcja. I już L K S. Śliwa. Dobrze w środku. Są piłkarze L K S-u. Walczymy. Świetnie tym razem obrońca. Kamajew zdecydował się zasilić szeregi Wisły Kraków. Amajew. To była na pewno dobra decyzja. No, byle teraz tylko komponował się dobrze w drużynę i żebyśmy mieli z niego pożytek. Amajew. A i tutaj mógł wykosić zawodnika L K S-u, był blisko takiej sytuacji stykowej. Oto. Na razie niepewnie czujemy się w tym spotkaniu. Weszliśmy dobrze w to spotkanie. Kolej, walczył Kolej, jest Krzyżanowski. Krzyżanowski, dobrze młody zawodnik Wisły, rozpoczyna tę akcję ofensywną. Krzyżanowski, podanie do środka, Szpil, Starzyński, Radkiewicz, Radkiewicz, to jest nasz motor napędowy kolejnej akcji i jest dwudziesta minuta. Radkiewicz zdobywa gola na jeden zero. No i czyżby była kontuzja Lichuna? Tak jest, kontuzjowany Lichun musi zejść. Kozubal, środek. Bardzo ładna bramka Radkiewicza, świetne podanie, e, świetna asysta pozostałych zawodników, naprawdę dobrze to rozegrali. No i teraz e, trzeba tylko zdobyć kolejną bramkę. Kozubal. Kozubal. Doherty. Jeszcze powalczyliśmy, próbowaliśmy odebrać piłkę L K S-owi. Na pewno trzeba powiedzieć jasno, zwycięstwo pomoże nam, pomoże nam mentalnie, potrzebujemy go. Starzyński, Krzyżanowski, do środka, Radkiewicz. Ajajajaj, leciutko Radkiewicz, bardzo leciutko. Teraz walczymy o piłkę, Starzyński, Żyra dostaje szansę od trenera Franka Kole. Żyra, jest Radkiewicz, Starzyński, jeszcze Radkiewicz. Tutaj mogliśmy inaczej rozegrać tę akcję. Za dużo zawodników L K S-u skupionych w jednym miejscu.
Kolej wracają po tej akcji ofensywnej piłkarze Wisły. Torti. Dobrze teraz przechwycona piłka. Amajew. Sztil. Sztil do boku. Zyskuje sobie troszkę więcej miejsca Sztil. Sztil. Jest Radkiewicz. Radkiewicz fenomenalnie, ale pięknie broni bramkarza L K S-u, bo tego się nie spodziewaliśmy. Raczej liczyliśmy na dwa zero. Bardzo dobra obrona zawodnika L K S-u. Arnum. Statystyki przemawiają na korzyść Wisły, ale jak widzicie, dwa strzały. Dwa strzały to za mało, żeby wygrać z L K S. Kozubal niewidoczny. Amajew faulowany. Teraz piłka do Kozubala, jest Żyra. Żyra rozpędza się tam. Sztil zgarnął. Ajajaj, brak Radkiewicz próbuje jeszcze dopaść tę piłkę, ale szybszy obrońca L K S. Jest Żyra. Majew. Majew, sporo miejsca Majew. Wykłada do Sztila, Sztil i znowu bramkarz L K S lepszy. No, bardzo dobra forma zawodnika L K S-u. Żyra, Radkiewicz, Radkiewicz, strzał Radkiewicza obok bramki. pięćdziesiąta ósma minuta. Dalekie wybicie w stronę Śliwy, który, tak jak pamiętacie z kariery wieczystej, obserwowane. Do transferu jednak nie doszło, a nie chcę spoilerować. Po prostu oglądajcie. Żyra, dzisiaj bardzo dobry mecz tego pomocnika, ale i Betofti, ciekawy zawodnik. I Patel broni. pięćdziesiąta minuta, na razie bez zmian. Starzyński. Dobrze Radkiewicz, ale tylko na chwilę.
Krzyżanowski gubi krycie. Ale kiedy wybicie w stronę Patela, świetnie interweniuje nasz bramkarz Majew. No, dał się ograć jak na treningu obrońcy. Uryga. Torti coś nie najlepiej trzy to podanie. No, był tam faul. I teraz będą zmiany. Zejdzie, no właśnie, Sztil zejdzie w stronę Sztila Listowski, Terlipowski za Starzyńskiego. Tutaj chyba Olejarka. Olejarka za Kozubala. Kozubal nie pograł dzisiaj. Nie najlepsze to wejście. Dostaje szansę Olejarka. Faulowany zawodnik L K S-u. Blisko pola karnego. Na szczęście tutaj Radkiewicz przechwytuje piłkę, ale tylko na sekundę. Wiślacy z faulem. Shot. Daleka piłka do Radkiewicza. Radkiewicz szukają sobie kolejnej okazji piłkarze L K S-u. Amajew. Jest Terlipowski. Wraca Olejarka. Krzyżanowski. Tutaj Hotti będzie szukał dośrodkowania. Hotti, kolej. Patel i mamy bramkę na remis. Nie wierzę, że to się stało. Nie wierzę, że znowu tracimy bramkę w końcówce. L K S, euforia, szanuje. No Wisła nie ma ostatnio najlepszego czasu. Niestety remis. Szanujemy punkt, ale z drugiej strony nie ma tutaj radości. Nie ma radości po tym meczu. Kolejny mecz tracimy punkty, kolejny mecz nasi rywale zdobywają punkty. Ta różnica się na pewno powiększa.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię. Dziękuję za rozmowę.
Przed nami mecz z Lechią. Zawodnicy na wzmocnienie składu. Klauzula odstępnego spora. Fryderyk Grebowski wygląda ciekawie. No, szykujemy się na ten okres transferowy. W tym odcinku chyba jeszcze zagramy jeden. Okej. No, tak czasem bywa. Dostępny raport o juniorach. Francuz został zwabiony, zwabiony. Na razie nic ciekawego. W tym odcinku zagramy mecz z Lechią. Będą zmiany w składzie. Lichwiun jest dostępny, Krzyżanowski chyba nie będzie za, zmian w składzie. Rodado, Kurminowski, Dacek, Młyński, Leszczyński, Gryczkiewicz, Poprawa, Grybowski, Janasik. Chyba nie ma zmian w składzie. Spróbujemy rozegrać jeszcze raz tym samym składem. No i tym razem wygrać. Tym razem wygrać z Lechią Gdańsk. Tabela, no a pozycja dalej. Nie uciekli nam zbytnio e, zawodnicy. dwadzieścia pięć punktów, dwadzieścia pięć punktów do pudła. Nie jest źle, nie jest źle, siedem punktów to nie jest coś, czego nie możemy jeszcze nadrobić. Raport przedmeczowy, myślałem, że jest gorzej. Piła, Mena. Zapraszam Was do komentowania, zapraszam Was do subskrybowania oczywiście. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. No i zapraszam na platformę Twitch, tam coś próbuję rozgrywać. Mam nadzieję, że też będzie Wam się to podobało. Ale teraz wracamy już do meczu Wisła Lechia.
Kolej próbował zatrzymać Menę. Świetnie Mena. Pierwsza akcja Patel do Meny. No tutaj nie powinno dojść do takiej sytuacji, gdzie puszczamy zawodników Lechii lewą stroną, prawą i mają wiele swobody. Szpil, walczymy, walczymy o tą piłkę, a i było blisko, żeby odzyskać szybko futbolówkę po tej stracie z akcji ofensywnej. Majew, Kolej, Mena, Patel na dwa razy. Żanowski, Starzyński, w końcu Wisła przy piłce. Dobrze Starzyński, ale na krótko. Długaj. Patel, niestety jeden zero. Brak krycia Koleja. Świetne wejście zawodnika Lechii Gdańsk. Bramka otwierająca to spotkanie. Czy mogliśmy sobie wymarzyć lepszy scenariusz? Oczywiście, że nie. Żanowski odpuścił, Kolej zrobił krycie. Tam chyba ten zawodnik, e, który był dalej ustawiony, powinien do tej piłki dopaść, czyli Szot. Amajew. Amajew. Amajew, strasznie dużo zawodników w zielonych koszulkach. Amajew teraz e, zaczął swój taniec. Radkiewicz, Radkiewicz, e, no i to była odpowiedź Wisły, ale czy takiej odpowiedzi się spodziewaliśmy? Raczej nie. A i wykosił Szot zawodnika Lechii. Na razie nie ma czerwonej kartki. Piłka w grze. Kolej. Będzie żółty kartoni? Nie. No, Wisła Lechia. Dobre zawody. W wykonaniu oczywiście Lechii Gdańsk. Świetnie, popatrzcie, bardzo grają nie dość, że ofensywnie, to agresywnie. Lee Hyun, Amajew, Amajew, teraz świetne wyjście Amajewa, ale to ostatnie podanie nie najlepsze. Szot, Lichiun, Sztil, Amajew. Mamy miejsce, mamy miejsce na atak. Amajew do środka, Amajew, Radkiewicz, świetnie wypuścił Radkiewicza, mamy jeden jeden. czterdziesta druga minuta, Radkiewicz potrafi kończyć takie akcje. Żyra, czterdziesta szósta minuta, a już zapowiadała się fajna akcja. Już zapowiadała się ciąg na bramkę Lechii Gdańsk. Niestety musimy czekać na drugą połowę. Lechia przeważa, Lechia atakuje, my mieliśmy jeden strzał, jedną bramkę. Zmieniamy to w drugiej połowie. Na pewno postaramy się być troszkę bardziej aktywni. Musimy tutaj utrzymywać się częściej przy piłce. No i zobaczcie, co się dzieje. Zatrzymują nas w każdym aspekcie gry. Na szczęście teraz możemy sobie pozwolić na rozegranie piłki. Lichiun. Dobrze do Radkiewicza, Radkiewicz, Amajew. Amajew będzie szukał dośrodkowania. Sztil, Sztil, przekładka na drugą nogę, tutaj od razu blokada. Dobra piłka, ale jest Uryga. Jest Uryga. Amajew. Puścił tą daleko piłkę, próbował obsłużyć Sztila. Niebywałe, jak Lechia Gdańsk zamyka nas szczelnie na swojej połowie, na naszej połowie, ponawiając raz po raz atak na bramkę Patela. Uryga, Amajew, jest Sztil, Sztil, Amajew, jest troszkę miejsca, Amajew potrafi przedrzeć się, teraz musi poczekać na partnerów z drużyny. Sztil, nie, to Żyra, jest Radkiewicz, Radkiewicz, jedno kółko, drugie, Sztil popatrzy i sięgnął bramkarz, bramkarz, bramkarz Lechii Gdańsk tą piłkę. Lichiun zostanie zmieniony za Olejarkę, Terujpowski, Starzyński. A i spróbujemy na tej drugiej stronie Terujpowskiego.
Olejarka, Żyra, Żyra, mocny strzał, nie przynosi na razie oczekiwanego efektu. Olejarka, od razu piłka do Żyry, Żyra ładnie schodzi, jest Terlipowski, strzela i mam nadzieję, że będzie rzut rożny. Tak jest. Zmiana Majewa Żukowski, na razie nie. Olejarka, teraz to on zszedł do środka, dośrodkowanie. No nie wierzę, nie wierzę. Żyra Jagiełło, chcę zostawić Żyrę na razie na boisku. Dobrze. Ten piłkarz dobre zawody rozgrywa i mam nadzieję, że tak będzie do końca. Olejarka. Olejarka wszedł i mam nadzieję, że ożywi boiskowy stan. Amajek. Dobrze, Szot. W końcu Szot. Podłącza się do tej akcji ofensywnej. Szot. Szot. Żyra. Krzyżanowski. Krzyżanowski. Żyra przegrywa pojedynek w środku. Żyra. Kolej. Do boku. Konrado. Szot do środka. Powalczyli Olejarka, Terlipowski, Radkiewicz, A P L i remis. Kolejny remis, tym razem z Lechem Gdańsk. I kolejny raz tracimy punkt. Bardzo dobry mecz Lech Gdańsk. My potrzebujemy jednak jeszcze wzmocnień. Potrzebujemy wzmocnień oceny. Nie zagraliśmy najgorzej, ale nie potrafiliśmy się odnaleźć zupełnie w tym spotkaniu.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię. Dziękujemy bardzo.
No i przed nami mecz z drużyną w lidze z Konfederacji. Mamy trzecią pozycję. K R C Genk, Wiktoria tak, przed nami. Zobaczymy, jak te starcia tam pójdą. Nie jest najgorzej. Jedno zwycięstwo, jedna przegrana. Będziemy starali się pokazać z jak najlepszej strony. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Dziękuję za Wasze komentarze, dziękuję za subskrypcję. Widzimy się w kolejnych meczach. Trzymajcie się, cześć.